Cześć, widzowie!
Dobra, siema. Dzisiaj będziemy mm, no, gadać sobie. I ogólnie mamy naszego słodziaka, naszą maskotkę, Lakusia słodkiego. Idź tam, powąchaj. Dzisiaj musimy się jeszcze raz pakować do tej walizki, bo tyle rzeczy mam. Muszę się zmieścić do tej walizki i do jakiegoś albo ten plecak, albo taki, albo ten plecak. Muszę jeszcze wypakować rzeczy. Na pewno biorę rodzinę sobie Monet, bo ona jest przeczaderska. I tutaj muszę jeszcze wypakować rzeczy. E, nie gryź mi tego. Mam straszny syf w pokoju. I pokażę wam, co będę brała. Na pewno spray przeciw komarom. To będzie do tej, tej. Biorę szczoteczkę do zębów, pastę i tyle. Więc no to do walizki sobie spakuję. No i po prostu będziemy, no. Dzisiaj umyję sobie taką zwykłą. Ja wzięłam pastę. Brać tą mniejszą czy tą większą? A, zabiorę sobie dwie. Trudno. Dobra, mamy spakowane. No Lakuś, nie wchodź mi w kadr. Dobra. Mam taki syf w pokoju, że to nie da się wytrzymać tu. Musimy... Aktualnie sobie zapakowałam jeszcze trzy cztery bluzki, bo mi mama przyniosła z prania. Mam dwa topy mi przyniosła. Jeszcze jedną tą. Mam drugą z Stitcha. A i jeszcze mam jedną, którą jutro biorę, bo pięć godzin w samochodzie to szok. Na serio. A ja będę miała chillerle, laptopik, słuchaweczki, film, dwie dwugodzinny albo Drezdiusza, ośmiogodzinny film, albo nie wiem, po prostu i no, będę sobie oglądać filmy. Muszę sobie dzisiaj zainstalować jeszcze na laptopie Netflixa. Albo w sumie będę oglądać na YouTubie. No coś co?
Muszę sobie to całą walizkę jeszcze raz sobie zapakować, bo moja mama sobie obzdurała, że mam sobie wziąć dziesięć par na krótki rękaw koszulek, dziesięć wszystkie spodenki, które mam, dziesięć par ma bielizny, dziesięć par skarpetek, mm, dwie pary długich spodni, no i po prostu, więc muszę się pierwsze rozpakować i na nowo zapakować. Dobra. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Frytki. Tak. Misia. Nie. No, no, przepraszam. Dobra, i teraz będę się pakowała do tej takiej torby. No. I patrzcie, bo nie wiem, czy brać zwykłą, bo mam już tu zapakowane wszystkie rzeczy. I będę brała taką walizkę. Mam tu już rzeczy. Dwie kosmetyczki mam. Mam jeszcze takie coś na komary. To będę sobie w nocy się bryzgać, żeby mnie nie pogryzły. Więcej gumek będę brała na pewno, na sto procent, bo No. Bo po prostu na fryzury. Plus jedną gumkę mam na sobie, więc plusy są. Mamy. To mamy dwie już do plecaka. Mamy to. I na pewno do plecaka będę sobie wkładać słuchawki. Rodzinę monet. No, ładowarkę, laptopa, no i ten telefon. Jak mi się nie zmieści ta niebieska kosmetyczka, ta taka wielka, to dam po prostu ją do tyłu, czyli do nas. Dobra, ogółem mam już zapakowane tu rzeczy. I mam tu zapakowane rzeczy. Mhm. No i to wszystko. Tylko teraz musimy ogarnąć mój pokój, bo jest mega syf. Po prostu. Ja to muszę zanieść. Dobra. No i co? Sprzątamy.